Środa, osiemnastego marca, Wioletta Juchaniuk, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Od początku tego tygodnia Szpital Powiatowy w Bolesławcu przy ulicy Jeleniogórskiej jest szpitalem jednoimiennym chorób zakaźnych, a to oznacza, że szpital przeznaczony jest tylko i wyłącznie dla pacjentów zakażonych koronawirusem i osób z podejrzeniem zakażenia. Co z tymi mieszkańcami powiatu, którzy będą wymagali hospitalizacji z powodów innych niż wirus? Z tym pytaniem zwróciliśmy się do dyrektora szpitala. Od poniedziałkowego wieczoru szpital w Bolesławcu przyjmuje już tylko pacjentów zakażonych lub z podejrzeniem zakażenia koronawirusem. Wszyscy dotychczasowi pacjenci, których stan na to pozwalał, zostali wypisani do domów. Dla pozostałych znaleziono miejsca w innych szpitalach.
Jest to sytuacja wyjątkowa, której w historii szpitala nigdy nie miało miejsca. Jesteśmy w gotowości, personel jest w gotowości. Dostosowujemy obecnie infrastrukturę szpitalną do tego, aby przyjąć jak najwięcej pacjentów.
Chodzi tylko i wyłącznie o hospitalizowanych z powodu koronawirusa. Pytanie, co z innymi mieszkańcami bolesławieckiego powiatu, którzy będą wymagali hospitalizacji z innych powodów niż wirus.
Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo pacjentów, yy, którzy, którzy nie wymagają hospitalizacji w kierunku koronawirusa, decyzją wojewody, decyzją N F Z-u szpitale okoliczne jak Zgorzelec, jak Lubań, Lwówek, Złotoryja czy Legnica zostały mianowane do przyjmowania pacjentów z powiatu bolesławieckiego. Dzięki temu w sposób bezpieczny pacjenci mogą się udać do ościennych szpitali oddalonych od piętnastu do czterdziestu minut drogi samochodem bądź komunikacją kolejową czy samochodową.
W sposób bezpieczny powinny zostać, zostać tam zabezpieczeni, obsłużeni.
Bolesławiecki Szpital jest obecnie drugim co do wielkości szpitalem zakaźnym na Dolnym Śląsku. Bolesławiecki Szpital zwrócił się z apelem o wsparcie, co jest potrzebne i gdzie można to dostarczać. O tym w materiale.
My potrzebujemy wsparcia, wsparcia państwa, wsparcia władz, wsparcia władz wojewódzkich i państwowych. To wsparcie musi polegać na oczywistych rzeczach, takich jak dotacje, bo bez nich już nie jesteśmy nawet w stanie zaopatrywać się właśnie w te środki ochrony osobistej, jeżeli się one gdzieś pojawią, bo ceny rynkowe tych produktów są horrendalnie wysokie. Wzrosty cen właśnie na przykład maseczek wynoszą o tysiąc procent. Jest to nie do pomyślenia i szpitala po prostu na to nie stać.
Potrzebne są kombinezony, maseczki, fartuchy fizelinowe i te foliowe, rękawice nitrylowe, czepki, a także gogle, ochraniacze na buty, środki do dezynfekcji rąk, płyny do dezynfekcji czy dezynfekujące chusteczki.
Jeżeli chodzi o ewentualne wsparcie, bardzo będziemy zobowiązani i wszelkie takie podarki można kierować albo do sekretariatu w szpitalu w Bolesławcu przy ulicy Jeleniogórskiej cztery, albo na, na portiernię i w, o każdej porze dnia i nocy jesteśmy otwarci.
Wsparcia finansowego można dokonać przelewem na konta bankowe Zespołu Opieki Zdrowotnej w Bolesławcu lub Fundacji Wspierajmy Zdrowie. Numery kont dostępne są na stronie internetowej Zespołu Opieki Zdrowotnej w Bolesławcu, a także stronie Powiatu Bolesławieckiego. A przed nami teraz wydarzenia w skrócie. Zapraszam. Starostwo Powiatowe przy Armii Krajowej wystawiło urnę do składania dokumentów do Wydziału Komunikacji i Transportu. Urna stoi w przedsionku przy siedzibie starostwa przy wejściu do budynku A. Wnioski wraz z kompletem dokumentów należy wrzucać do urny w zaklejonej kopercie.
Bezpieczeństwo ludzi w dobie epidemii to między innymi zadania, jakie pełni Straż Pożarna. Ale by strażacy mogli efektywnie wykonywać swoje obowiązki, to sami muszą być zdrowi. W trosce o to Bolesławiecka Straż Pożarna apeluje o maksymalne ograniczenie wizyt klientów w komendzie. W sprawach urzędowych i innych komunikować się za pośrednictwem internetu oraz telefonicznie. Na witrynie Bolesławieckiej Komendy są dokładne informacje na ten temat.
Wojewoda dolnośląski wydał polecenie, którego celem jest troska o osoby starsze, samotne, niepełnosprawne i bezdomne. Chodzi tu przede wszystkim o potrzebę koordynacji działań różnych służb, które mają przekazywać sobie informacje o potrzebach takich osób. Koordynacja tych działań dotyczy też współpracy służb państwowych i samorządowych z organizacjami społecznymi, które zajmują się niesieniem pomocy potrzebującym. Każdy dzień przynosi nowe dane na temat liczby zarażonych koronawirusem. Ostatnie dane opublikowane przez wojewodę dolnośląskiego to trzydzieści osiem potwierdzonych przypadków zachorowań na koronawirusa w naszym regionie, a w tym dwie osoby, które już zmarły. Kwarantanna lub izolacja dotyczy tysiąca dwustu dziewięćdziesięciu czterech osób. Liczba osób objętych nadzorem epidemiologicznym to tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden. Hospitalizowanych jest obecnie siedemdziesiąt dziewięć osób podejrzanych o zachorowanie.
Ruszyły nabory do programów finansowanych ze środków Funduszu Solidarnościowego. Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej ogłosiło nabór wniosków do programu Usługi opiekuńcze dla osób niepełnosprawnych oraz programu Opieka wytchnieniowa. Na wnioski w ramach obu programów wojewodowie czekają do trzeciego kwietnia. Urząd Marszałkowski wspólnie z Dolnośląskim Zespołem Parków Krajobrazowych zwraca się z apelem o zachowanie wyjątkowej rozwagi i odpowiedzialności przy planowaniu i realizacji wycieczek leśnych i górskich, zwłaszcza o unikanie miejsc, w których może przebywać większa liczba osób. Apel spowodowany jest tym, że w ostatnim czasie obserwowana jest zwiększona aktywność na szlakach turystycznych w obszarach parków krajobrazowych. Apelujący przypominają, że schroniska P T T K, niektóre szlaki górskie i wszystkie turystyczne przejścia graniczne zostały zamknięte. Muzeum Ceramiki wraz z pierwszym liceum ogólnokształcącym będą kontynuowały w tym roku swój szeroki projekt Ocalić od zapomnienia. Dotychczas w jego ramach powstały publikacje dotyczące Bolesławian, którzy przybyli na tę ziemię z Kresów Wschodnich drugiej Rzeczpospolitej, z Jugosławii, z zesłania na Syberię oraz z Francji. Teraz będzie o przybyszach z innych stron Polski.
Mieszkańcy Bolesławca, którzy zasiedlili miasto po drugiej wojnie światowej, byli przybyszami z wielu stron Polski i Europy. Projekt Ocalić od zapomnienia utrwalił wspomnienia tych, którzy przybyli tu z Kresów Wschodnich drugiej Rzeczypospolitej, z Jugosławii, z zesłania na Syberię oraz z Francji. Przyszła więc pora na tych, którzy przybyli do Bolesławca z innych stron powojennej Polski.
Ta część projektu ma być skierowana do tych mieszkańców Bolesławca, którzy y, przybyli tutaj z innych miejsc, miejsc, które y, Określmy to ogólnie, należały do obszaru naszego państwa po zakończeniu drugiej wojny światowej. Okazuje się, że ta grupa ludności stanowi sporą część mieszkańców naszego miasta. Oczywiście, no właśnie, i z tego też powodu tak bardzo nam zależy, aby ten, ta część projektu wypadła jak najlepiej i żeby była w miarę szybko zrealizowana, bo, no bo niestety tych, którzy bezpośrednio, o których będziemy pisać, no, są w coraz poważniejszym wieku, o części już nie ma wśród nas. Dlatego jest to projekt ważny i wymagający takiego sprawnego i szybkiego potraktowania go.
Wiele informacji o tych ludziach oraz ich działalności w Bolesławcu tuż po wojnie znajduje się w archiwach państwowych w ich bolesławieckim oddziale. Jest to grupa ludzi, którzy w niektórych aspektach różnią się od tych opisanych dotąd we wcześniejszych książkach z tego cyklu.
Kolejna piąta edycja projektu Ocalić od zapomnienia tym razem skierowana jest do grupy ludności, która w zasadzie nie posiada swojego etosu, tak jak poprzednie grupy, które były ujęte w projekcie. Nie ma takiej bardzo jasno określonej tożsamości jak emigranci z Jugosławii, z Francji, jak Sybiracy, jak, emigra-, jak emigracja z kresów, nie, nie emigracja, tylko przesiedleni z kresów wschodnich. A mianowicie jest to ludność, która przybyła do, na tereny powiatu bolesławieckiego w, z terenów Polski w granicach z czterdziestego piątego roku. I generalnie rzecz biorąc przybyła z, na te tereny już od roku, poczynając od roku czterdziestego piątego, natomiast w projekcie tak planujemy, że może to być, mogą to być okolice roku sześćdziesiątego, traktowane jednak dosyć, myślę, że tak swobodnie.
Zatem przede wszystkim należy się kierować tym ogólnym wyróżnikiem. W razie wątpliwości w Muzeum Ceramiki i w pierwszym ogólniaku będzie można liczyć na ich rozwiązanie.
Zapraszamy do współpracy wszystkich mieszkańców, tych, którzy właśnie mają takie korzenie. Chcemy napisać, tak jak to robiliśmy wcześniej, biogramy. Biogramy, które mają dotyczyć tych wszystkich, którzy jeszcze są wśród nas, ale także tych, którzy już odeszli. I jest to możliwe, ponieważ wiemy, że wielu bolesławian posiada różnego rodzaju dokumenty, zdjęcia.
Poza tym wielu bolesławian, czyli potomków tych, którzy przyjechali tutaj po wojnie, posiada wspaniałe historie rodzinne, zapisane już. Warto byłoby po prostu te historie rodzinne opowiedzieć i przekazać innym właśnie w formie drukowanej, bo efektem końcowym tego projektu, tak jak zwykle, ma być wydawnictwo.
Biogramy, które znajdą się w książce, tworzone będą przez uczniów szkół, które wezmą udział w projekcie. To oni spotykać się będą z mieszkańcami miasta, którzy przybyli tu z innych terenów kraju oraz z ich potomkami. Jak to będzie wyglądać technicznie, to będzie można ustalić, gdy te osoby zgłoszą się i wyrażą chęć udziału w tym projekcie.
Ci, którzy są zainteresowani tym, aby napisać o nich, o ich przodkach, o ich babciach, dziadkach, ale też rodzicach, żeby, żeby kontaktowali się z pierwszym liceum, z panią dyrektor Żak, z Katarzyną Żak, z panią Jolantą Kawulą, ze mną, czyli Ewą Omenicz-Bernacką. Czekamy na, na Państwa i jesteśmy otwarci i będzie nam naprawdę bardzo, bardzo miło, jeżeli będziecie się Państwo zgłaszać do nas, bo chcemy opisać, opisać wasze, wasze historie. Uważamy, że bardzo ważne jest, aby młodzi ludzie w ten sposób uczyli się, poznawali historię swoich przodków. Poza tym musimy tą naszą historię nas tutaj utrwalać w jak najszerszym zakresie.
Zgłaszać można się również do Muzeum Ceramiki, do jego siedziby przy ulicy Kutuzowa, gdzie mieści się dział historii miasta.
W dzisiejszych wydarzeniach to wszystko. Na nowy serwis zapraszam jutro. Do zobaczenia. W nocy ze środy na czwartek termometry pokażą siedem stopni Celsjusza, w dzień temperatura wzrośnie do czternastu stopni. Czwartek zapowiada się pogodny, ciśnienie tego dnia wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć hektopaskali, wiatr powieje z prędkością dwunastu kilometrów na godzinę z południa i zachodu.